Yo, yo, yo! Witam Was, Opsi. Chcę Wam dzisiaj przedstawić nowe solo kopiowanie, ponieważ e, to kopiowanie w klubie zostało spatchowane. Ten moment, kiedy wyjmujemy e, napój, to po prostu już nie jest, nie jest to możliwe. A więc zaczynamy dokładnie tak samo, e, czyli umieszczamy w M C O, w którym mamy, mamy przechowywanie pojazdów. Umieszczamy pojazd, który chcemy kopiować. Oczywiście najbardziej opłacalne są to pojazdy z areny. Właśnie ten obok, który stoi obok mnie, lub po prostu Elegy, jeżeli nie posiadacie żadnego z areny. Generalnie chodzi o pojazdy od Benego, które po prostu warto sprzedawać, bo tuning ich jest właśnie opłacalny. No i gdy już mamy ten pojazd, ustawiamy sobie go właśnie tak jak ja. Możecie zostawić otwarte drzwi. I teraz przemieszczamy się do klubu. Nieważne w jaki sposób, możecie wezwać Buzzarda lub jechać pojazdem dostępnym z ulicy, czyli po prostu jakimś, jakimś standardowym. Nie możemy wzywać swoich pojazdów, ponieważ nasz pojazd osobisty jest w bunkrze. Ja się przedostaję przez teleport i teraz idziemy do, właśnie do tego klubu nocnego. Właśnie w ten miejsce, to miejsce musimy się udać. I w tym miejscu musimy mieć przygotowany pojazd, który chcemy się pozbyć, czyli albo może być to Faggio lub po prostu darmowe Elegy, nie ma to znaczenia jaki, ważne, który chcemy się pozbyć. I ten pojazd, właśnie z tego pojazdu zostaną przekazane nam tablice. Nie potrzebujemy do tego glitcha tablic iFruita, czyli jest to dodatkowy plus tego kopiowania. Teraz udajemy się tak samo do pani przy barku, tak jak było to wcześniej, z tym, że teraz będziemy musieli musieli wykonać inne działanie, inne, inne metody. Już mamy obejście tego patcha, jeszcze prostsze moim zdaniem i lepsze, bez, bez dodatkowych jakichś problemów, uzupełniania tych wszystkich pierdół, które wykorzystywaliśmy przy wcześniejszym glitchu. Więc będziemy przechodzić do tego samego motywu, czyli w momencie, gdy pokaże nam się w górnym lewym rogu D-pad, to dajemy, trzymiemy opcję i jednocześnie klikamy D-pad w prawo i puszczamy opcję. Nasza postać się tak poruszy na bok i będziemy wtedy dokonywać, e, będziemy musieli wejść na kryminalistę. O właśnie, zobaczcie, teraz będziemy trzymać, trzymam opcję i dajemy D-pad w prawo, dajemy D-pad w prawo, dajemy D-pad w prawo i bęk.
No, jeszcze chwileczkę. Spójrzcie. D-pad w prawo i opcję. Trzymam opcję i bang, D-pad w prawo. Teraz wchodzimy na kryminalistę. Dajemy kółeczko i wybieramy teraz kwotę tego właśnie najtańszego szampana. I w momencie, gdy go kupimy i ona nam położy go na stole, klikamy prawą gałkę na podwójne kliknięcie i trzymamy ją do góry. Klikamy dwa razy i trzymamy ją wciśniętą i do góry, aby nasza postać po prostu dała palec w górę i pokazy-, wskazywała coś w suficie. O to właśnie chodzi. I zobaczcie, teraz puszczamy już tego, tą gałkę, żeby on tą rękę już przestał trzymać w górze. Możemy po chwilę poczekać, jeżeli on nie chce, nie puści jej od razu. O, i teraz jak już puści, to zaczynamy wstrząsać tą butelką, czyli spamujemy X. Coraz mocniej i mocniej. Jak widzicie, nic z tej butelki nam nie wypada, nic nam nie buzuje, szampan się nie wylewa, więc o to właśnie chodzi. To jest znak, że wszystko się udało. Gdy wam się wylewa szampan, no to oczywiście musicie to powtórzyć. Czyli tracicie wtedy hajs za tą butelkę, ale myślę, że następna próba już wam wyjdzie i już odrobicie to tysiącekrotnie. I teraz zobaczcie, moja butelka jest jakby pusta, ale nadal ją niesiemy w ręce. I teraz udajemy się po prostu na dół, gdzie już mamy przyszykowany pojazd, który będziemy się chcieli pozbyć. Czyli jak widzicie, metoda jest, jest praktycznie taka sama, nie ma żadnego problemu, jest lekkie tylko usprawnienie tego, zmiana jednej czynności tak naprawdę, a glitch przebiega tak samo, więc każdy sobie z tym poradzi bez problemu. Czyli w momencie, kiedy pani już nam kładzie tego szampana na stół, jak już tak teoretycznie e, tak, tak już trzyma go w rękach i w momencie jak już go kładzie, to wtedy klikamy dwa razy tą gałkę i do góry i trzymamy przez chwilę. Jak już weźmiemy butelkę do ręki, to, to jest git. A my wsiadamy teraz już na pojazd, dajemy gaz, wyrzuca nas na zewnątrz, bez pojazdu oczywiście. I tak ma być. I teraz wracamy do bunkra. W bunkrze już powinniśmy mieć pojazd. E, pojazd, który, który szykujemy do kopiowania, bo to właśnie o to w tym chodzi. Ten pojazd musimy mieć, jeżeli nam znikł, no to po prostu musimy zacząć wszystko od nowa i, naj-, i przede wszystkim radzę to robić na nowej sesji. Czyli teraz udaję się do bunkra.
A w bunkrze już będzie stał mój pojeździk, czekał na mnie. Wystarczy teraz do niego wsiąść i zobaczycie, że zmienią się tablice, czyli właśnie tak ma być. Okazuje się wtedy, że to już jest tablica z tego Faggio, do którego, którego miałem w klubie. I właśnie teraz ten pojazd to już jest kopia, dostała tablicę Faggio, czyli to już jest to Faggio, jakby zmienia się na ten piękny samochodzik na sprzedaż. Zobaczcie, teraz mam tablicę yo, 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 wchodzę i bang, mamy, mamy seryjną tablicę, czyli nie potrzebujemy tego glitcha swoich tablic, ponieważ każdy pojazd, który będziemy właśnie tak kopiować, dostaje świeże tablice. Teraz podjeżdżamy kawałek, wychodzimy z pojazdu i wchodzimy na piechotę do M C O. Jest to nie, niezbędny krok, nie możemy od razu wjechać. I teraz tak samo idziemy do wyjścia, ale które znajduje się z przodu M C O. Zawsze wychodzimy tym przednim wyjściem. I teraz po prostu wskakujemy do fury i już normalnie ją wjeżdżamy do środka. Teraz dostaniemy komunikat o, o pełnym M C O i podmiance, ponieważ tam w środku nadal jest nasz oryginalny pojazd. Nasza pierwsza bazowa, e, pierwsza bazowa nasza fura, która właśnie została teraz skopiowana. Proszę bardzo. I teraz, aby kontynuować glitch, po prostu wsiadamy do tego pojazdu, przygotowujemy sobie go, e, go wyjeżdżamy i przechodzimy do glitcha. Z tym, że w klubie musimy teraz przerzucić znowu jakiś pojazd, który chcemy się pozbyć, czyli najlepiej, e, z tego, z tego serwisowego punktu przerzucić pojazd na B dwa lub B trzy i po prostu przechodzimy dalej do glitcha. Więc to jest wszystko z mojej strony. Już macie obejście tego patcha. Myślę, że każdy z Was będzie na nowo mógł kopiować i cieszyć się świeżą kasą G T A. Więc to jest wszystko z mojej strony. Pamiętajcie o jednej ważnej rzeczy, że u Opsiego nie ma, nie było i nigdy lipy nie będzie. Pozdro dla Was. Yo!